Witam Was serdecznie w pierwszej rundzie drafta trzy razy Kaldheim, nagrywanego na potrzeby serwisu gamesmasters kropka p l. Oczywiście gorąco Was zapraszam do odwiedzenia serwisu, na pewno tam znajdziecie sporo kart z Kaldheim i nie tylko. Także osoby zainteresowane poszerzeniem swojej kolekcji, albo po prostu osoby, które sobie chcą po-, pooglądać fajne karty, czy tam po prostu coś innego jeszcze podziałać, to zapraszamy serdecznie. No oczywiście moja startowa ręka jest kiepska, moim zdaniem jest ona do wymiany. Nie mam niebieskiego źródła, no nie mam żadnych snowlandów, żeby się przewijać. Ta ręka, no, znaczy mogę jedyne odpalić, co mogę zrobić, to znaczy na, na starcie tej ręki to odpalić Foretella z Depart the Realm. Musiałem dostać w dwóch kolejnych drawach niebieską manę, co nie jest takie wcale pewne, więc moim zdaniem zmuliganuję na spokojnie. No ta ręka jest dużo lepsza, mamy przynajmniej defensywną jakąś postawę. Możemy spokojnie wywalić, e, co możemy wywalić? Swampa? Czy nie? No, wydaje mi się, że możemy wywalić Swampa. Czemu nie? No tak. I będziemy sobie stapowanym tutaj tym grać jako Swampem. Swamp doszedł. Myślę, że na spokojnie zagramy sobie Tablanda. Nie ma się gdzie spieszyć. Oponent też gra kontrolnym deckiem chyba, na to wychodzi. Więc na spokojnie sobie tutaj rozbudowujemy stół. Mistwalker, jasne. No my sobie dołożymy naszego kochanego Draugr i będziemy się spróbować po-, powoli ścigać. Zastanawiam się, czy nie odpalić tego z przyczajki bez Fortolda, Fortola, ale to się jeszcze okaże. Dobra, okej, takie coś. Zagrywamy sobie w takim razie kolejny. Zagrywamy sobie Priest of Haunted Edge i zagrywamy sobie to jako Foretell. No i nie atakujemy oczywiście. Teraz jak oponent z-, zagra te, te, dwie, te dwa elementy, ok, będzie mnie bił dalej, no to my zrobimy mu discard dwóch kart, co powinno go nieco z-, zdziwić. Na pewno go to nie pocieszy. Ok. Zrobimy mu a, dołożenie Islanda.
No i teraz czy chcemy już w tej turze to robić? Wydaje mi się, że na razie w tej turze nie odp-, nie odpalę tego efektu, tylko poczekam, aż coś się innego wydarzy i po prostu sobie odpalę Behold the Multiverse jako foretell. Więc to tyle w tej turze. No, jest jakieś tam tempo na mnie oczywiście jest, prawda? Ale no jakoś nie jestem specjalnie przestraszony. Wydaje mi się, że teraz te trzy jeszcze mogę przyjąć, ile on tam mi wbije. Mm, Okej, gościu będzie teraz, e, że tak powiem, na tempo szedł, no bo wiadomo, że nie za bardzo ma wyjście też. Okej. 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 cztery, sześć. Dobra, mam siedem, tak? No to nie jest jakoś wyjątkowo dużo, ale możemy teraz zrobić tak. Możemy tego zablokować, tracąc tylko jeden życia. Możemy tego, zag-, tego zagrać. Możemy to zagrać i możemy ubić jednego z tych gości. No nie wiem, czy to na razie robić. Wydaje mi się, że na razie nie ma sensu tego robić. Po prostu zaatakuję. Zobaczymy, co on dobierze, bo może on dobierze jakiegoś lataka wojennego i mnie zabije, więc wolę jednak mieć tutaj baczenie, co się dzieje. Co to robi? Okej, dobra. Teraz tak, dobierzemy sobie dwie karty najpierw. Zobaczymy, co się tam dzieje. To na pewno nie chcemy, bo mamy tego Gravediggera, który jest lepszy po prostu od tego. To ten binding możemy zostawić. Myślę, chociaż na razie nie mamy zielonej many, no ale nie. No nie mamy zielonej many, ale to się z czasem pojawi, więc to cokolwiek. Dobierzemy dwie karty. Eee... Zabijemy jednego typa. I myślę, że odpalimy tutaj zdolność specjalną, żeby zaatakować za cztery. Mając w odwodzie bounce w razie potrzeby. Miejmy nadzieję, że to nie jest kleryk.
Squash. Hmm. No dobrze, to my sobie w takim wypadku wrócimy go na rękę. Mimo wszystko chyba jednak trzeba go uratować. Oczywiście przyjmiemy dwójkę, no niestety nie ma wyjścia na to. Zagramy Tablanda. Zagramy ziomeczka. Odpalimy efekt, zaatakujemy za cztery. Oczywiście możemy mieć pecha i on dobierze kleryka i nas zabije tym klerykiem, ale jak nie, to jest dobrze. Dobra, taki ziomek. Mm. cztery, pięć, sześć, mam siedem mana. To jest tak średnio. Wydaje mi się, że muszę odpalić to, żeby po prostu przeżyć, czyli dołożyć sobie dwa życia. Czy tam trzy życia. Bo on teraz może mieć... Nie, no nie może mnie zabić w tej turze. Nie, myślę, że poczekam sobie i zagram sobie Invadera z końcem. To będzie chyba lepsza opcja jednak. Pewnie dobrał kontrę gościu, to będzie zabawne. Okej, zrobimy tak. Odpalimy to raz. Atakujemy wszystkimi. Okej. Hmm. Odpalimy to.
Mhm. No to jak ma tego typa, to oczywiście przegraliśmy, ale z wszystkim innym powinniśmy wygrać. Ponieważ mamy na stole cztery, zombia-, cztery zombiaki będziemy mieć na stole razem z tym gościem. To jest nawet pięć. Zagramy sobie zombiaka. Zagramy sobie zombiaka. Znaczy zagramy sobie gościa jako zombiak, żeby go zabić. Zaatakujemy wszystkim. Oczywiście powinienem najpierw, no to był błąd, powinienem najpierw oczywiście zabić gościa, ale no nie, nie, nie przewidziałem sytuacji, że to, nie, to, że to jest tylko jego sorcery. Ten, ten to minus, minus tam x za ilość. Hmm. Czy te karty można jakoś powiększyć, bo wydaje mi się strasznie małe. O, to jest lepsza opcja. Teraz co możemy tam takiego dołożyć, co by go bolało? Myślę, że ten Disdainful Stroke może być na niego dobre. A co może być na niego słabe? No ten Chroma Faithful się wydaje być dosyć słaby na gości, który ma pełno gości dwa cztery. Znaczy on co prawda daje życie, prawda? Ale wydaje mi się być taki dosyć kiepski tutaj. Ewentualnie ten Mass Removal też jest taki sobie chyba. Nie za bardzo działa chyba na jego deck. Więc wyrzucę ten Mass Removal. No i tyle w tym momencie. Czyli jego deck jest na pewno niezły. Na pewno jeżeli zrobi dobre tempo, to jest w stanie mnie zabić. E... Natomiast wydaje mi się, że generalnie rzecz biorąc, e, no jakby wahadło jest po mojej stronie. Wydaje mi się, że mam lepsze karty generalnie. Te granie dużą ilością tych dwóch, cztery oczywiście jest fajne, jak się mnożą te wszystkie byty i to nagle robi duże efekty, ale mm, aż tak bardzo chyba nie jestem tym zmartwiony. Wiadomo, tak mówię, jeszcze nie wiedziałem, co on tam do końca ma. Jeszcze być może są rzeczy, o których nie wiem. Są jakieś właśnie... Na pewno ciekawym pomysłem jest to, żeby mnożyć tych kleryków i, i po, po, powielać ich efekty, prawda? To na pewno może dać radę. Stąd dołożyłem ten, tego stroke'a. Wydaje mi się, że dokładanie anula na jedną kartę nie ma sensu, przynajmniej jedną, którą widziałem w tym momencie. Także no, no jestem dobrej myśli, zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Ja też zauważcie, jak bardzo te Snowlandy tam szły po stole, to jest piękne, że tam praktycznie zawsze miałem same Snowlandy na, na, na stole. No i oczywiście Mulligan z sześciu udało się wygrać, też to jest fajna opcja, fajne, fajne uczucie. Kontrolnym deckiem do sześciu często można zejść i to jakoś tam strasznie się tragicznie nie kończy.
No moim zdaniem to jest keep, aczkolwiek znowu mamy tylko dwa landy, co, co w kontrolnym deku nie jest przyjemne, ale on, ale, aha, on mi dał zaczynać, to jest też ciekawe. No cóż, no dobra, no myślę, że muszę grać tymi, tymi, mam tutaj zbyt dużo ciekawych rzeczy na ręce, żeby, żeby odpuścić grę. Okej. No, zagramy sobie tego ziomeczka. Hmm. Okej. Młoteczek. Też damy green. Bo było nie było, to mamy jakąś jedną green kartę. Zagramy Priesta i zaatakujemy za jeden. Teraz już byle co nie można z położyć, bo to mu zginie. Okej. Okay. Zrobię tak, że zaatakuję, bo on nie wie, jakie mam landy w ręku. I zrobię tak, że zagram sobie... E... On będzie chyba dokładał tego pika, więc nie wiem, czy chcę grać. Wydaje mi się, że on założy pika. I w tej sytuacji po prostu wydaje mi się, że lepszą opcją jest zagranie Draugura, żeby mieć tempo. To się może zemścić, jeżeli będzie miał coś fajnego za cztery. No ale dobra, no trudno, no myślę, że coś muszę wybrać, a to wydaje mi się, że ten pik jednak tu będzie założony. Hmm. Na to potrzebuję niestety drugiej niebieskiej, której na razie nie mam. Być może tutaj trzeba było wybierać niebieską w tym Veilu. No dobrze, no zaatakowałeś, dostałeś. Jeszcze ma landa i ma coś za cztery, tak? Nie, ma stapowanego landa i nic nie robi. No to będzie niebezpieczne, bo ja go tu mogę teraz strasznie zbić. Dobrze, załóżmy to. Zaatakujmy.
No i teraz pytanie, czy stroke, czy po prostu świniaczek. No wydaje mi się, że jednak świniaczek, że jakby ja wygrywam wyścig, ten stroke się może jeszcze oczywiście gdzieś tam przydać, ale na ten moment to wygrywam wyścig, więc jeżeli jemu to nie przeszkadza, to mi tym bardziej to nie przeszkadza, żeby sobie położyć gościa cztery pięć. Okay. Jak on teraz się wytepuje na jakieś pierdoły, <clears throat> to ja mogę z łatwością... E, że teraz chyba byłoby najlepsze dla mnie mana, prawda? A on tego zabije, tak? Ma squasha, okej. No, życie. Nie wiem, czy akurat to był najlepszy cel, chociaż no, nie wiem, co ma na ręce, ale wydaje mi się, że to nie był najlepszy cel. No, przyjmę za dwójeczkę oczywiście, dostaniesz manę i co, co z tą maną zrobisz? Co to robi? dwa dwa Shapeshifter, jasne. A dalej? A, okej. Dobra. No nie fajnie, no ale co zrobić? No trzeba z tym żyć. Myślę, że i tak jestem w dobrej sytuacji, żeby go tutaj mm, puknąć za powiedzmy, nie wiem, osiem, osiem, dziesięć. Zobaczymy, co przyjaciel zrobi. Dziwne, że zabił tamtego typa. Znaczy, wiadomo, że on też zabijał mu tego, prawda? No ale to dosyć dziwna opcja. Aha, okej, jeszcze zrobił Fortuna. Okej, dostałem land, to jest super. A teraz mogę zrobić za dwa mana dopał i zaatakować. Jeszcze mogę zrobić tak, że za, za, zapłacę kolejny dwa i zaatakuję za dwanaście. To jest chyba super opcja. Chyba tak zrobię. Mhm. Zapłacę kolejne dwa mana i zrobię z tego ziomeczka cztery cztery. Zaatakuję wszystkim. On zablokuje tego i zostanie na dwóch. Co tak naprawdę oznacza, że nie żyje. Chyba że ja nie żyję. <laughs> Ale jeżeli... No bo teraz mi wystarczy ten koleś i jeszcze mam kontrę, żeby go zabić po prostu tym Shadow, Shadow Sage'em. Więc no, jestem ciekaw, co tam chłopak wymyśli. No ale tak naprawdę to trochę nie może atakować w tym momencie, bo zginie. Chociażby sam fakt, ten koleś. Ten koleś się okazuje w ogóle, ten Draugr się okazuje jakąś wyjątkowo ciekawą opcją. Okej, dostaniesz manę, przyjacielu. Co dalej?
Dostajesz Skemfara, ja, ja stracę życie. Dobra. No to ja zagram tym Menesa. Zaatakuję wszystkimi. Chwila, chwila, jak to zrobiłem. No nie, to już dobra, teraz mogę zagrać już tego po prostu i mu zadać obrażenia, i to już go zabiję. No chyba przez przypadek, przez przypadek chyba dołożyłem manę ekstra. No i zaatakuję wszystkimi, to wystarczy, żeby go zabić. Chyba że ma coś jeszcze, o czym nie wiem. Nie. Okej, no więc pierwsza runda w miarę, w miarę bez większych problemów. Do czego na razie działa, nawet się nie pojawił nasz szef zombiaków, bo nie miał potrzeby. Dzięki za uwagę, zapraszam na rundę numer dwa.